Witam. Po świętach warto zadbać o swój brzuch. Dlatego dzisiaj pokażę Ci dwa ćwiczenia, które fajnie masują organy wewnątrz brzucha, wspomagają procesy trawienne, a dodatkowo usuwają toksyny z organizmu. Jeszcze taka uwaga, przed przystąpieniem do tych ćwiczeń należy się rozgrzać, ponieważ są to ćwiczenia rozciągające, a ćwiczenia rozciągające zawsze wykonujemy na rozgrzanych mięśniach. Możesz też włączyć te dwa ćwiczenia do swojej praktyki stretchingu po treningu właściwym. Sugeruję też zapoznać się z opisami pod filmami, ponieważ tam znajdziecie często odpowiedzi na pytania, które zadajecie w komentarzach. No to rozpoczynamy ćwiczenie. Zaczynamy od siadu prostego, siedzimy z nogami wyciągniętymi i uginamy następnie kolana, przenosimy ciężar ciała na prawy pośladek. Kolana są zgięte i skierowane bardziej na lewą stronę. Kostka lewa jest na prawej stopie. Wyciągasz, wydłużasz kręgosłup, robiąc wdech. I z wydechem wykonujesz skręt od pasa w górę i przekładasz lewą rękę za prawe udo. Wdech, wydłużasz kręgosłup, wydech, pogłębiasz skręt. Staraj się oddalać barki od uszu. Wdech i wydech. Jeśli chodzi o ułożenie dłoni, to najlepiej sobie trzymać w koszyczek, czyli czubki palców podpierają się nam na podłożu. I z każdym oddechem, wydechem pogłębiamy skręt. Na wdechu staramy się wydłużać w górę, na wydechu tyle, ile czujemy, że damy radę. I zostajemy w pozycji 30 sekund, a następnie powoli odkręcamy się, wychodzimy i przejdziemy na drugą stronę. No to teraz druga strona, ciężar ciała jest bardziej na lewym pośladku. Kolana kierujemy na prawo, wydłużamy kręgosłup, robiąc wdech, wydłużamy szyję, barki idą w dół. I teraz z wydechem obracamy ciało, górną część ciała od pasa w górę na lewo, przekładamy prawą rękę za lewe udo, opieramy się czubeczkami palców i stabilnie trzymamy pozycję. Z wydechem pogłębiamy skręt, staramy się sięgnąć za lewym barkiem. Obracamy głowę delikatnie. Wdech, wydłużamy się i wydech. Skręt.
I po 30 sekundach do minuty wracamy do pozycji wyjściowej. Ok, drugie ćwiczenie. Siedzimy w siadzie prostym. Wyciągamy na zewnątrz i do tyłu pośladki, tak żeby równomiernie rozłożyć ciężar ciała, siedzieć na guzach kulszowych. Wydłużamy kręgosłup. Uginamy następnie prawą nogę w kolanie, przekładamy ją za lewe udo. Kolano idzie w stronę klatki piersiowej, pionowo do sufitu. Wdech, jeszcze raz wydłuż kręgosłup. Wokół siebie, wokół powinieneś mieć przestrzeń, tak żeby móc swobodnie przenieść ramiona do tyłu. Wdech,
Wdech, wydłuż kręgosłup, oddal barki od uszu, wydłuż też szyję. Wydech. Wdech, unieś w górę prawe ramię. Z wydechem odłóż do tyłu i zacznij skręcać. Przełóż sobie łokieć, włóż w prawe udo i delikatnie pogłębiaj z wydechem skręt. Barki daleko od uszu. Z tyłu dłonie opieramy, palce dłoni opieramy sobie w koszyczek, bądź możecie mieć też podpórkę, klocek od jogi, piankę. Ważne, żeby mieć prosty kręgosłup i pogłębiamy skręt z wydechem. Wzrok kierujemy za prawy bark. Trwamy 30 sekund do minuty. Ważne, żeby się nie zaokrąglać na plecach i nie wychylać zbyt mocno w tył. Plecy mają być proste. Ja się może ustawię bokiem i pokażę, jak nie należy wykonywać tego ćwiczenia, tak? Czyli nie robimy tak, tu mają być proste plecy, nie przechylamy się zbytnio w tył, nie zapadamy się, uniesiony mostek, oddalone barki i skręt. Nie musicie zbyt mocno skręcać części szyjnej, zwłaszcza jeśli macie jakieś problemy w części szyjnej. I powoli wychodzimy z pozycji. To samo zrobimy na drugą stronę.
Kręgosłup.
Przekładamy lewą nogę za prawe udo, wydłużamy się. Wdech, lewe ramię w górę, wydech, przenosisz je w tył dłonie, palce dłoni w koszyczek, zakładasz dźwignię z prawego ramienia, łokieć wciśnięty w udo i z wydechem skręcasz. Na wdechu wydłużasz się, prostujesz z wydechem, zwiększasz intensywność rozciągania, intensywność skrętu, masażu organów wewnątrz brzucha. I powolutku wychodzimy z pozycji. A tak a propos,